Czy naprawdę można zbudować stronę za 500 zł, która może działać, budować swoją markę i przynosić Tobie klientów? Brzmi kusząco, ale zazwyczaj kończy się to na frustracji, stracie czasu i budowaniu strony od nowa. W tym odcinku opowiem Tobie, dlaczego takie strony zazwyczaj nie działają i dlaczego tania strona internetowa może Cię kosztować znacznie więcej niż myślisz. Cześć, ja nazywam się Przemek Szliep, a w tym kanale opowiadam o marketingu internetowym. Zapraszam do obejrzenia tego odcinka. Czego można spodziewać się po stronie za 500 zł? Po pierwsze, szablon kopiowany z internetu. A jak jest to szablon, to może go mieć każdy, czyli możesz mieć stronę taką jak wiele innych stron w internecie. Nie jest to indywidualny projekt zaprojektowany pod Twoją specyficzną branżę, pod Twoją specyficzną firmę, pod Twoje wymagania. Zazwyczaj nie ma dopasowania właśnie do Twojej strategii marketingowej, do tego, jak Ty chcesz się komunikować z potencjalnymi klientami i nie możesz wybrać ilości podstron, które chcesz zrobić, tylko masz narzucone na przykład 3 czy 4 podstrony, które są w danym szablonie, do których podwykonawca wie, jak tylko je uzupełnić, w których podmieni logo, podmieni kolory i podmieni treści. Nie zrobi nic więcej, bo tak naprawdę on nie wie, nie zna się na kodowaniu i nie będzie w stanie Tobie więcej pomóc. A jeżeli szablon ma jakieś błędy, to on ich nie naprawi, bo tak jak mówiłem, zazwyczaj takie osoby nie znają się na kodowaniu i one nawet nie wiedzą, że ten szablon ma błędy, przez co oddają Tobie stronę, która nie jest sprawna w 100% i po czasie może całkowicie przestać działać. Po drugie, brak optymalizacji. Duża część tych szablonów jest wolna. Przez co ta twoja strona ładuje się powyżej 3 sekund, a jeżeli strona ładuje się powyżej 3 sekund, to klient tak naprawdę wejdzie, zobaczy, że nic się nie dzieje, wyjdzie i pójdzie do konkurencji, a ty tracisz tego potencjalnego klienta. Co jeszcze? Brak optymalizacji zdjęć, brak cache, brak optymalizacji kodu. To wszystko wpływa właśnie na to, na szybkość ładowania się strony i przez to tak naprawdę tracisz klientów. Co jeszcze? Nie działa dobrze na telefonach. Niektóre szablony nie są dopasowane nawet do telefonów. Przez co jeżeli ktoś wejdzie na telefonie na twoją stronę, zobaczy, że tam coś się rozjeżdża, od razu z tego wyjdzie, bo nie będzie chciał tracić czasu na stronę, która nie działa tak naprawdę dla niego. No i nieprzyjazna struktura nagłówków, czy też nieprzemyślana struktura strony. To wszystko może spowodować to, że stracisz potencjalnych klientów, stracisz też pozycję w Google i nie będziesz się wyświetlał właśnie wysoko w Google na twoje frazy kluczowe, bo strona się wolno ładuje, nie jest przemyślana struktura nagłówków i nie jest zoptymalizowana w ogóle pod wyszukiwarki Google.
Brak wsparcia i rozwoju. Po opłaceniu faktury tak naprawdę bardzo często bywa tak, że taki wykonawca znika. Ty do niego piszesz, a on tobie nie odpisuje, bo nagle ty masz do niego jakieś żądanie, że coś chciałbyś jeszcze, żeby on zrobił w tej cenie, a on ci nie odpisuje, dostał pieniądze i nara, nie ma mnie. Co jeszcze? Nie dostajesz tak naprawdę instrukcji obsługi tej strony. Nie ma żadnego przeszkolenia, jak obsługiwać tą stronę, jesteś zdany na siebie. Dodatkowo, na przykład, jeżeli ten wykonawca istnieje i odpisuje, to zauważ, że jeżeli formularz nie działa albo wykryłeś jakieś błędy na stronie, to bardzo często bywa tak, że ten wykonawca nawet nie wie, jak takie rzeczy naprawić. I jesteś zdany na siebie, musisz pójść poszukać kogoś lepszego, a jak pójdziesz do kogoś lepszego, to ten ktoś, jak spojrzy na ten kod, stwierdzi bardzo często, że nie opłaca się naprawiać tej strony, bo wyjdzie to dużo drożej, lepiej zrobić stronę od zera. A ty tracisz czas, który poświęciłeś na zbudowanie tej strony i pieniądze, które też musiałeś poświęcić na zbudowanie tej strony. Dlaczego te oszczędności się nie opłacają? Po pierwsze, strona nie sprzedaje. Taka strona zazwyczaj jest źle zaprojektowana, jeżeli chodzi o samą strukturę. Klienci na nią wchodzą, ale totalnie nie mogą się w niej połapać. Nie ma też wezwań do działania. Jeżeli klient wejdzie na ofertę, przeczyta ją sobie, to nie ma na dole, czy też w połowie, czy też w najważniejszych punktach na stronie wezwań do działania. Skontaktuj się z nami, napisz do nas, zamów ten produkt, zadzwoń, cokolwiek. Nie ma wzywania do działania dla klienta, przez to on nie wie, co ma zrobić i bardzo często pomija w ogóle opcję skontaktowania się z tobą. Tak naprawdę dostajesz stronę, która nie sprzedaje, a ty tylko straciłeś pieniądze. Po drugie, ukryte koszty. Zauważ, że powiedzmy masz tą stronę za 500 zł i po 3 miesiącach dowiadujesz się, że twój formularz nie działał. Ty tego nie sprawdzałeś, wykonawca tego nie sprawdzał. Piszesz do wykonawcy, że formularz tobie nie działa. A on tobie odpisuje 300 zł za naprawę tego formularza. Ty się tak zastanawiasz, ale dlaczego? No przecież zapłaciłem ci za stronę, ten formularz powinien działać. A on tobie odpisuje, no nie, to pewnie coś popsułeś, teraz ja muszę to naprawić, 300 zł. No dobra, no płacisz. Potem co? Okazuje się, że twoja strona nie pokazuje się w ogóle w wyszukiwarce Google. Piszesz do tego wykonawcy, a on mówi, no to trzeba dodać meta tytuły, meta opisy, włączyć w ogóle indeksowanie strony i tak dalej. No kurczę, no przecież zapłaciłem tobie pieniądze za to, no to powinno być gotowe. No nie, no w mojej umowie tego nie było. No kolejny koszt.
Takich rzeczy dodatkowych przy stronie może być dużo i w ostateczności możesz zapłacić za taką stronę parę ładnych tysięcy, a tak naprawdę gdybyś poszedł od razu do kogoś, kto by ci to zrobił porządnie od A do Z, to byś zapłacił te same pieniądze. I zauważ, ten niski koszt tak naprawdę na początku miał tak dużo ukrytych kosztów, że ty straciłeś dużo pieniędzy i dużo czasu. Co jeszcze? Bardzo często w takich umowach jest tak, że masz za darmo domenę i hosting, a po roku nagle musisz płacić 2 albo 3 razy więcej niż u innych hostingodawców czy u innych operatorów domen. Powiedzmy, że domena kosztuje 100 zł, ty musisz nagle płacić 300 zł co roku. Jak nie zapłacisz, strona przestaje działać. No widzisz, jest to tak zwany ukryty koszt. On ma to wkalkulowane też w cenę, bo wie, że klienci nie lubią się przenosić od jednego operatora do drugiego, bo wiąże się to z jakimiś pismami, wiąże się to z przenosinami, ze zmianą haseł w poczcie i tak dalej, i tak dalej. No to jest też właśnie taki ukryty koszt, o którym wykonawca tobie nie powie. Po trzecie, zmarnowany czas i nerwy. Zauważ, że nie zawsze, ale bardzo często bywa tak, że z takimi wykonawcami jest kontakt tylko mailowy. Piszesz maila, że chciałbyś to, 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 to i to, a wykonawca odpisuje tobie po tygodniu. No, coś tu jest nie tak, nie? Czemu nie odpisze od razu? Czemu nie podał tego numeru telefonu? No tak naprawdę bardzo często bywa tak, że taki wykonawca siada do ciebie dopiero wieczorem po pracy, bo jest to dla niego coś dodatkowego i to jest spoko jak najbardziej, ale on jak ma kilku innych klientów, to ty możesz być jako ten ostatni, bo ktoś był wcześniej i musi najpierw ogarnąć komuś innemu i jeżeli on pracuje tylko po godzinach, to ma mało czasu i odpowiada bardzo późno. Co jeszcze? Jeżeli na przykład obieca coś tobie do końca tygodnia, to nie powie do którego tygodnia. Bardzo często tacy wykonawcy bardzo mocno przyciągają terminy, bo tak jak mówiłem, jeżeli ktoś robi tak tanio strony, to raczej nie ma własnej działalności, nie działa na cały etat, tylko robi to po godzinach jako coś dodatkowego i nie zawsze ma siły, bo w robocie było coś ciężkiego i jest zmęczony, czy też ma inne jeszcze projekty, które wziął przed tobą i musi je dokończyć i tak naprawdę idziesz w odstawkę, w odstawkę, a wykonawca nie informuje ciebie o przebiegu prac i tracisz twój czas, ty się denerwujesz, no i wszystko jest nie tak, jak powinno. Co zyskujesz, płacąc więcej za stronę? Po pierwsze, indywidualny projekt. Jeżeli płacisz za stronę parę czy paręnaście tysięcy, to ta strona jest indywidualnie zaprojektowana pod ciebie.
Ona spełnia wszystkie Twoje kryteria, jakie Ty chcesz. Tak naprawdę zaczynasz rozmową <clears throat> z wykonawcą, ustalacie jakiś główny cel, która ma spełniać ta strona i projektujecie tak naprawdę ścieżkę zakupową potencjalnego klienta, tak żeby jak najwięcej konwertowała i przynosiła Tobie jak najwięcej klientów. Co jeszcze? Każda sekcja jest zaprojektowana indywidualnie i przemyślana, czy w ogóle jest potrzebna. W szablonach po prostu są jakieś sekcje gotowe, które wykonawca podmienia tam treści, podmieni tekst, a tak naprawdę ona może być Tobie totalnie niepotrzebna. A tu jest wszystko przemyślane tak, żeby jak najwięcej potencjalnych klientów stało się Twoim klientem. Po drugie, skuteczność i strategia. Takie strony są zaprojektowane tak, żeby kierowały klientów z punktu A do punktu B. Żeby jak najwięcej osób, które wejdą na tą stronę, zmieniło się w Twoich potencjalnych klientów, żeby zostawiły kontakt do siebie, żebyś Ty mógł się z nimi skontaktować, żeby oni stali się Twoim klientem. Tu wszystko jest przemyślane, tu wszystko powoduje to, żeby ta strona była skuteczna. Co jeszcze? Tutaj są jasne CTA, czyli jasne wezwanie do działania. Nie ma czegoś takiego, napisz, tylko jest sprawdź naszą ofertę, albo spodobała Ci się nasza oferta, napisz do nas. Te przyciski są w danych sekcjach, w tych, których najczęściej klient coś czyta i widzisz to w tak zwanej heatmapie, że ta sekcja jest tutaj najchętniej czytana, więc tutaj warto dodać guzik. To wszystko jest tak przemyślane. Co jeszcze? Te strony są dużo szybsze. Niektóre agencje oczywiście budują strony na szablonach, ale te szablony są tak indywidualnie zaprojektowane pod klienta, że tak naprawdę nie widać, że to jest szablon. Ten szablon jest użyty z powodu paru funkcjonalności, ale to wszystko jest zrobione tak, żeby ta strona sprzedawała. To nie jest po prostu kupiony szablon, podmiana logo, podmiana treści i podmiana kolorów. To wszystko jest indywidualnie zaprojektowane pod Ciebie. I masz stronę, która działa, która tak naprawdę przynosi Tobie klientów. Po trzecie, wsparcie i bezpieczeństwo. Bardzo często, jeżeli płacisz za stronę parę tysięcy złotych, czy też paręnaście, masz umowę, masz gwarancję, masz pewność, że nic się nie stanie, a w razie czego możesz zgłosić się do tej agencji, bo ta agencja już jest na rynku parę ładnych lat i jeszcze pewnie będzie długo na tym rynku. Co jeszcze? Formularze działają. Bardzo często jest tak, u nas na pewno tak jest, że mamy procedury. Po wgraniu strony robimy to, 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 to i to. Sprawdzamy, czy formularze działają, sprawdzamy, jeżeli jest to sklep, czy działają wszystkie płatności, czy tak naprawdę wszystko działa. Też zabezpieczamy stronę. W tych stronach za 500 zł na pewno nie ma czegoś takiego, że ktoś jeszcze się bawi w zabezpieczanie strony. Nie zabezpieczy jakimś tam HT passwordem, czy też zablokuje edytor w WordPressie, czy też blokowanie po paru nieprawidłowych logowaniach. Tego nie ma, bo ludzie się na tym nie znają, bo nawet nie wiedzą, że coś takiego można zrobić, albo zainstalują jakąś wtyczkę bezpieczeństwa, która tak naprawdę te wtyczki bezpieczeństwa bardzo często są bardziej niebezpieczne niż bezpieczne. No, nie masz tego bezpieczeństwa i wsparcia. A płacąc parę tysięcy czy też paręnaście, wiesz, że możesz liczyć na daną firmę. Firmy też bardzo często oferują Tobie właśnie dodatkowe wsparcie płatne w aktualizacjach WordPressa, w dodawaniu treści w WordPressa, czy też właśnie w zabezpieczaniu. No bo WordPress cały czas jest aktualizowany i bardzo często też trzeba dbać o to bezpieczeństwo, bo technologia się zmienia, wiadomo, że można jakoś trochę inaczej zabezpieczyć w danym roku. No i dba o to, żeby to wszystko działało tak jak trzeba. Case study. Prawdziwy przykład od nas z firmy. Nieraz było tak, że klient przyszedł do nas o ofertę. My mu tą ofertę stworzyliśmy, opisaliśmy mu wszystko, co tak naprawdę u nas zyska, że będzie miał formularze, że ta struktura strony będzie przemyślana, że będzie stworzona tak, żeby przyciągała klientów. Zobaczył cenę, powiedział nam wprost, słuchajcie, fajnie, fajnie nam się z wami rozmawia, ale no dostałem ofertę parę czy paręnaście razy tańszą, nie pamiętam już, nie podał mi konkretnie ceny, ale powiedział, że jest to parę czy tam paręnaście razy tańsza. I co? Po 3 miesiącach klient do nas wrócił. No my rozmawiamy z tym klientem, dlaczego, co się stało, a klient mówi, no zapłaciłem im, czekałem 3 miesiące, dostałem stronę, która wygląda fatalnie. Jak dostaliśmy link do tej strony, wchodzimy, faktycznie strona wyglądała fatalnie, bardzo długo się wczytywała, dużo rzeczy tam nie działało. Klient był turbo niezadowolony, stracił tylko czas i pieniądze. Jaki z tego morał? Kurczę, no bardzo dużo klientów traci pieniądze, bo tak naprawdę się na tym nie zna. Nie widzi różnicy między stroną za 500 zł a 5000. Co z tego, że my mu wytłumaczyliśmy? My też mu nawet przesłaliśmy, na co warto zwrócić uwagę. On stwierdził, że to wszystko jest niepotrzebne. Gdyby nas posłuchał, nie straciłby tego czasu, nie straciłby tych pieniędzy, nie straciłby tych wszystkich nerwów, które stracił, budując tą stronę przez te 3 miesiące na kontakt z tym wykonawcą. No, klient byłby dużo bardziej zadowolony, gdyby Od razu zamówił u nas. U nas po miesiącu czy też półtora, nie pamiętam jak długo ta strona powstawała, klient był turbo zadowolony. Już po pierwszych tygodniach miał potencjalnych klientów właśnie ze strony internetowej. Gdyby przyszedł od razu do nas, gdyby nam od razu zaufał, nie straciłby tego czasu, nie straciłby pieniędzy i by szybciej mógł zacząć zarabiać na stronie internetowej. Jeżeli właśnie rozważasz budowę nowej strony i dostałeś już kilka ofert, ale nie jesteś ich pewny, nie wiesz, na co zwrócić uwagę, śmiało napisz do nas, my postaramy się Tobie podpowiedzieć, czy te oferty są prawidłowe, czy czegoś w nich nie brakuje, czy coś warto dodać. Jeżeli będziesz zainteresowany, prześlemy też Tobie naszą ofertę dopasowaną do Twoich potrzeb. Pamiętaj, strona internetowa to nie jest koszt, to jest inwestycja, która ma się Tobie zwrócić i przyprowadzać Tobie nowych klientów. Jeżeli masz jakieś pytania, śmiało pisz w komentarzu. Tymczasem daj łapkę w górę, subskrybuj, żeby nie przeoczyć kolejnych odcinków i na razie. Hej!